Ona jest mną, a ja jestem nią, ale tylko zewnętrznie. To jest głupie, ale po prostu zamieniliśmy się ciałami.
Po prostu zamieniliśmy się ciałami. Męczymy się ze sobą.
A kiedy ty mi powiedziałeś chociaż miłe słowo? Jedno miłe słowo.
Chcę się rozwieść. Krzysiek, dlaczego ty jesteś mną?
Spokojnie. Kasia? Spokojnie.
I co my teraz zrobimy?
Musimy się odmienić. Po prostu nie wychodźmy z ról. Zachowuj się, jakbyś była mną.
Morda!
Dasz radę, to jest tylko korpo.
A tak jakby, wiesz, kacyk męczy.
Roztaczaj wizję, bez żadnych konkretów.
A co, ty sikać się chce? A w, w jajkach zaswędziało.
Wszystko okej? Powiedziałeś mu?
Chciałbyś mieć siostrzyczkę albo braciszka?
Ale to już tata musiałby nam pomóc.
Byśmy sobie żyli nieszczęśliwi.
Za to teraz to się dopiero porobiło. Jestem w ciąży.
Mam nadzieję, że nie z tym kretynem.
Słucham? Może najwyższa pora się zbliżyć.
Idę siku. Idziesz?